I znowu ja, i znowu ja. To ja. Słuchajcie, porozmawiamy teraz o sieciach komórkowych. Właśnie byłem, bo rok temu mi się skończyła umowa w Playu, ale ja nie lubię takich zobowiązań, więc wolę płacić więcej i mieć, że mogę w każdej chwili powiedzieć im C I i sobie zmienić na inną sieć. Poszedłem teraz po sieciach dowiedzieć się, jak działa internet bez limitu w telefonie. Wiecie, jak działa internet bez limitu w telefonie w każdej sieci? Na początku dostajemy do dziesięciu, do dziesięciu giga, do dziesięciu giga dostajemy, o właśnie mi się gościu wciął, jakbym chciał, to bym go przyciął, ale niech sobie jedzie. Do dziesięciu giga dostajemy internet bez limitu, czyli zapierdala jak Formuła pierwsza, a później wszystkie sieci komórkowe dają nam taczkę i mówią zapierdalaj dalej, czyli masz dziesięć giga szybkiego internetu jak Formuła pierwsza, a po dziesięciu gigach dostajesz bez limitu taczkę i zapierdalaj ziom. No słuchajcie, no jak mnie wkurwia takie coś, na wszystkich ulotach jak napisane bez limitu, a tutaj kurde strzał w kolano, bo nie ma bez limitu. Albo wszędzie są jakieś takie małe, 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 małymi literami napisane, jakby delikatnie napisane spierdalaj. Czyli tu masz coś niby gratis, ale małym druczkiem napisane, że coś tam. I e, napiszcie, co wy myślicie i którą sieć miałbym wybrać, bo powiem wam, jestem w tym playu, poszedłem do T-Mobile, do Orange i do innych i ni chuja nie wiem, jak zrobić, żeby mieć... O, brawo ludzie, właśnie też zrobię o przechodzeniu przez pasy. Słuchajcie, parka zapierdala teraz, gościu w garniturze, laska z telefonem i w ogóle nie spojrzeli, no jak święte krowy. Kurwa, zmieniły się jakieś przepisy, bo wcześniej było w lewo, w prawo, w lewo chyba i dopiero się przychodzi. A w Polsce jest teraz tak, ja zauważyłem, że jak masz pasy, to chuj, wpierdala się i on nie myśli o tym, że ktoś może mieć popsute hamulce, jak w niego się wjebie, to salto zrobi. Nieważne, bo on idzie święta krowa. Ale to będzie kolejny temat. Teraz proszę, zostawcie paluszek, suba, e, podajcie dalej, dzwoneczek naciśnijcie, będą wam przychodziły powiadomienia. Ja, oczywiście jak jesteście pozytywnymi ludźmi, bo jak jesteście ludźmi takimi, co hejtują, to nie, niepotrzebni mi jesteście w życiu. Idźcie sobie na inny kanał, bo inni są wartościowi ludzie, z którymi wolę sobie z nimi pogadać i, i posłuchać ich zdania. Więc pozdrawiam i dajcie mi cynk, bo chyba nie znajdę takiej sieci, żebym miał internet bezprzewodowy, żeby każdy film od razu, a czy bezprzewodowy w telefonie, szybki i bez limitu, żeby mi wasze filmiki do was docierały. Jak ktoś coś wie, dawać cynka, pozdro.